Każdy syn magnacki musiał pojechać na studia za granicę, a bogaci i średnio zamożni szlachcice starali się wysłać choć jednego z synów na taką naukę. To była niemal szlachecka powinność, która otwierała drzwi do stanowisk i urzędów. W Europie działało ponad sześćdziesiąt uniwersytetów, katolickie jak Bolonia czy Padwa i protestanckie jak Uniwersytet w Wittenberdze czy Genewie. Do Padwy jeździło tak wielu naszych, że w szesnastym wieku, bez Erasmusa, studiowało tam około tysiąca Polaków jednocześnie. To był prawdziwy eksodus młodej polskiej elity i nie były to jakieś party studenckie. Z tych studiów wyszło trzydziestu siedmiu biskupów, dwunastu opatów, czternastu wojewodów i dwudziestu czterech kasztelanów. Nawet Jan Zamoyski, przyszły kanclerz, został tam rektorem. Żeby się tam dostać, trzeba było przejść przez pół świata, często w przebraniu, omijając wojny i zarazy. A które z tych podróży wydają się Wam najbardziej ekstremalne? Napiszcie w komentarzach, czy wybralibyście naukę, politykę czy pielgrzymkę.